W tym filmie pokażę Ci, gdzie znajdują się zarówno stacje, jak i skrzynki. Wiedzę tę możesz wykorzystać, gdy potrzebujesz trochę asortymentu, jak bandaże, granaty, amunicja lub broń, ale także do wykonania prób. Bardzo często jednym z zadań jest dostarczenie przedmiotów, czyli skrzynek do stacji polowych. Lecimy z tematem! Skrzynki polowe mogą pojawiać się całkowicie losowo. Jeśli nie znajdziesz w ich jednej lokacji, sprawdź kolejną. W tym filmie staram się pokazać wszystkie miejscówki na zaporze, w których można je znaleźć. Jeśli trafisz na miejsce, którego nie pokazałem, daj znać w komentarzu. Na polu bitwy na terenie zapory jest 6 różnych stacji polowych. Żółte strzałki na tym klipie pokazują ich dokładną lokalizację. Z reguły przy każdej stacji powinieneś znaleźć minimum dwie skrzynki polowe, ale miejsc, w których mogą się pojawić, jest zdecydowanie więcej. Przejdźmy do stacji numer 1. Znajduje się ona w południowej części mapy, na terenie wież wodnych oraz podstacji elektrycznych. Odległości pomiędzy skrzynkami a stacją są małe, więc możemy bardzo sprawnie je odnaleźć i dostarczyć. No właśnie, jak sam Leonardo zwrócił uwagę, tutaj warto na chwilę się zatrzymać. Zanim rozpoczniesz poszukiwanie skrzynek polowych, upewnij się, że nikt jeszcze nie skorzystał ze stacji. Zaoszczędzisz czas na poszukiwaniu skrzynki, którą już ktoś wykorzystał. Po ostatnim update'cie Embark Studio uniemożliwiło graczom zdobywanie punktów za przyniesienie skrzynki polowej do tej samej stacji. To znaczy, że punkty otrzymujesz tylko raz, nawet jeśli przyniesiesz dwie skrzynki, dlatego jeśli chcesz iść po rekord, lepszym rozwiązaniem będzie zrobienie skrzynek na mapie Stella Montis, tam z jakiegoś powodu możesz zdobywać punkty wielokrotnie. Skrytki polowe w tym sektorze powinieneś znaleźć bez problemu, oczywiście jeśli inny paproszek nie sprzątnął ci ich sprzed nosa. W górnej części tego sektora masz trzy miejscówki, w których skrzynki polowe mogą się zrespić. Dwie są obok siebie w podstacji elektrycznej między alejkami. Jedna pojawia się wewnątrz budynku, który jest na skraju. Schodząc do południowej części, czyli tam, gdzie są wieże, masz 4 spoty i z moich obserwacji wynika, że to właśnie tutaj gracze pomijają skrzynki najczęściej, szczególnie te wewnątrz wież. Przejdźmy zatem do stacji numer 2. Znajduje się ona bardzo blisko punktu ekstrakcyjnego, pomiędzy oczyszczalnią a strefą załadunkową, przed budynkami administracji. I to właśnie w tej okolicy znajdziesz skrzynki, które rozlokowane są w miejscach zaznaczonych na mapie.
Najlepiej poszukiwania zacząć od wejścia drabinką w podziemia zaraz naprzeciwko stacji polowej. Bardzo często pierwsza skrzynka znajduje się zaraz po prawej stronie, na dole. Niestety nie możesz wnosić skrzynki po drabince, ale wyjście znajduje się zaraz za tobą, schodami do góry.
Wait a minute.
Żeby usprawnić przenoszenie skrzynki, możesz wykorzystać dwa proste triki. Pierwszy sposób – karabińczyk. Zamiast iść naokoło, skracasz drogę i przyciągasz skrzynkę polową prosto do siebie. Szybciej i bezpieczniej. Wyceluj karabińczyk w skrzynkę i wystrzel. Gdy hak ją złapie, skieruj celownik do góry, dokładnie jak na klipie. Nie zniechęcaj się, ten ruch trzeba po prostu wyczuć. Idąc tyłem przenosisz skrzynkę odrobinę szybciej. Wymaga to jednak dobrej znajomości trasy albo kompana, który będzie cię na bieżąco nawigował. Wchodząc tą drabinką, tak naprawdę masz trzy możliwe kierunki. W lewo dojdziesz do klatki z działkiem. Tam często może pojawić się skrzynka polowa. Prosto korytarzem. Po lewej stronie pod oknem bywa kolejna skrzynka. W prawo od drabinki trafisz do garażu. Skrzynka może leżeć na samochodzie albo w pomieszczeniu. Jeśli skrzynka jest na samochodzie, możesz przerzucić ją karabińczykiem na rampę lub zrobić prosty trik związany z upuszczeniem skrzynki w rogu. Ponownie celując do góry, by potem zastosować trik z wyciągnięciem jej przez szyb z drabiną. Na koniec warto pamiętać, że skrzynka lubi pojawić się w pobliżu ewakuacji, najczęściej obok windy przy bagnie. To jest bardzo ryzykowny spot, musisz uważać na skoczy chuja oraz graczy, którzy chcą uskutecznić zrywkę do Esperanzy. Trzecia stacja polowa znajduje się na terenie bagna. I nie chodzi o moje życie. Jeśli masz problem ze znalezieniem stacji, pójdź do budynku oczyszczalni na sam róg i idź w kierunku 280 jak na filmie. Kilka kroków dalej jesteś już na miejscu. Tutaj chcę pokazać Ci kolejny trik. Gdy szukasz stacji polowych, kurierów, sond, przeszukuj lokalizację z otwartą mapą. Zauważ, że ikonki pojawią się na mapie, gdy jesteś 100 metrów od danego obiektu. W tym wypadku postanowiłem nagrać najbardziej optymalną trasę, w której mogą pojawić się skrzynki. Ponieważ w okolicy jest bardzo dużo podobnych konstrukcji, ciężko byłoby się połapać. Dzięki tej trasie możesz bardzo szybko zlokalizować skrzynki i je dostarczyć. Nie dziękuj, ale daj lajka i zaobserwuj.
Stacja numer 4. Najbardziej niebezpieczna stacja ze względu zarówno na maszyny ARC, jak i agresywne paproszki. Jest to miejsce high tier loot. Możesz tu znaleźć skrzynki z bronią, amunicją, medykamentami, dlatego okoliczne paproszki biegną tu jak Forest. Do sprawdzenia masz wszystkie kopuły, bo tak naprawdę tam się respią skrzynki. Może się okazać, że stracisz tu dużo czasu na przeczekanie lub na walkę. W zależności od twoich potrzeb, czy jest to zadanie do prób, czy chęć uzupełnienia asortymentu, polecałbym to miejsce wybrać jako pierwsze, albo jako ostatnie. Karabińczyk i peleryna mogą stanowić dla ciebie dobre rozwiązanie na szybkie i bezpieczne przetransportowanie skrzynek. Stacja numer 5. Przy odrobinie szczęścia możesz skrzynki znaleźć bardzo szybko. Pierwsza skrzynka znajduje się tuż obok stacji polowej po prawej stronie. Następnie polecam udać się metalowymi schodami w dół do korytarza. Tam znajduję skrzynki w dwóch miejscach. Na początku korytarza i w tym małym przejściu po prawej stronie. Jednak najczęściej skrzynka pojawia się w pomieszczeniu za drzwiami po lewej stronie. Gdybyś tam nie znalazł skrzynki, możesz sprawdzić teren generatorów. To również jest bardzo częsty spot.
Stacja ta zlokalizowana jest pomiędzy wieżą kontrolną a aneksem testowym. Nie daj się zwieść położeniu na skraju. To jest bardzo niebezpieczny teren. W powietrzu lata kurwodron w postaci Jana Marii Rokity, wel rakietowca. Często możesz też spotkać naostrzonego skoczka lub kanalarzy, co czekają na punkcie ewakuacji. A niestety tam bardzo często są dwie skrzynki. Pierwsza skrzynka polowa pojawia się pod samą wieżą, od strony jeziora w narożnym budynku. Szczerze powiem, że tutaj chyba najrzadziej znajdowałem skrzynkę. Zdecydowanie częściej pojawiała się nieopodal budynku na schodach. A teraz najtrudniejszy sektor, budynek aneksu. Tutaj pierwsza skrzynka pojawia się przed budynkiem na samochodzie. Tak jak wspomniałem, uważaj na rokietnika i skoczka oraz graczy, zwłaszcza że po kolejną skrzynkę musisz wejść do góry. Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi twoja skrytka wypełni się kowadłami na minimum drugim poziomie, granatami, które zawsze możesz sprzedać za kilka tysięcy oraz ziołowymi bandażami. Hehe. Napisz w komentarzu, którą mapę i jej stacje polowe mam wziąć w kolejnym filmie na warsztat.